W sobotę piętnastego marca witam wszystkich serdecznie i pozdrawiam z Ustronia. Końcem tego tygodnia towarzyszą nam słowa haseł biblijnych z księgi proroka Izajasza z sześćdziesiątego drugiego rozdziału drugiego wiersza i z drugiego listu świętego Pawła do Koryntian, piątego rozdziału, siedemnastego wiersza. Nazwą cię nowym imieniem, które usta Pana ustalą. Jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. A święty Augustyn napisał: szukający Pana znajdą Go, a znalazłszy Go, będą Go chwalić. Nie wiem, czy zauważyliście na sobie albo wśród innych ludzi, że pewne zmiany, przemiany, przeobrażenia od razu malują się na człowieku, nie tylko na twarzy, ale także w sposobie bycia, w zachowaniu. Są to takie elementy, które są od razu dostrzegalne, zarówno pozytywnie, jak i negatywnie, w jedną, jak i w drugą stronę. Kiedy człowiek jest zakochany, szczęśliwy, czymś uradowany, to od razu widać. Oczy błyszczą, pojawia się mimowolny uśmiech, jakaś taka bijąca z człowieka radość, którą chce się dzielić ze światem. I w drugą stronę również nie zawsze udaje się ukryć smutek, przygnębienie, żałobę na przykład, czy żal. Czasami oczywiście wiadomo, chowamy w sobie te emocje, czasami zarówno te pozytywne, jak i negatywne chowamy przed światem, ale nie zawsze się to udaje. Czasem da się to dostrzec, a jeśli ktoś jest sprawnym obserwatorem, widzi to nawet mimo próby ukrycia. To też są pewne nowe elementy naszego życia. I to, co apostoł pisze, jeśli ktoś jest w Chrystusie, to nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, wszystko stało się nowe. I to od razu widać, a przynajmniej to od razu powinno być widać w naśladowcach nauczyciela z Nazaretu. Powinno być widać, że są Chrystusowi. Radość, pokój, Boża miłość okazywana dookoła, to powinno być widoczne. Jeśli to nie jest widoczne, to pytanie, gdzie jest jakiś problem? Co się stało? Czym człowiek jest przygniecony, że mimo że chce to naśladowanie Chrystusa okazywać, no to nie wychodzi. I co z Bożą pomocą można z tym zrobić?
Może zdarzyć się tak, że gdzieś na pewnym etapie człowiek zagubił gdzieś tą ścieżkę naśladowania Zbawiciela, zwłaszcza teraz w tym pasyjnym czasie ten szlak, na którego końcu jest krzyż i pusty grób, to co ma nas charakteryzować, wdzięczność Chrystusowi za dar Jego zbawienia. Ale zawsze Bóg pozwala się odnajdywać. Nigdy nie odchodzi daleko, zawsze jest blisko. O tym przypomina biskup Hippony. Szukający Pana znajdą Go, a znalazłszy, będą Go chwalić. Tak jak w przypowieściach Pana Jezusa o skarbie w roli, o perle, od razu człowiek nabywa tę radość, chce się nią dzielić. Tak jak w przypowieści o znalezionym groszu, kobieta od razu ściąga do domu sąsiadki, żeby się cieszyć wraz z nimi. Także i nam powinna towarzyszyć ta radość z bycia Bożym dzieckiem. Także i nas powinna charakteryzować ta radość wypływająca z naszej osobistej relacji z Chrystusem. Gdybyśmy zawsze mogli tym Bożym pokojem, Bożą radością emanować. Oby to, co Chrystus robi z nami w naszym życiu, ta codzienna przemiana, codzienne topienie starego człowieka, codzienne odradzanie się Bożego dziecka, oby było w nas widoczne. I tego nam wszystkim życzę, nie tylko na ten dzisiaj kończący się tydzień, ale na cały kolejny, na każdy kolejny dzień życia, żeby mimo wszystko było w nas widać to nowe Boże dzieło, które się dokonuje w nas i poprzez nas. Dobrego, błogosławionego dnia. Zostańcie z Bogiem.